Ilu graczy potrzeba, aby mnie zabić w PvP? Sprawdźmy to! Okej, zaczynamy pierwszą rundę, zobaczymy, czy uda mi się uporać z tym graczem. I GG, pierwszy gracz pokonany. Okej, teraz mamy dwóch graczy. O, już zaczynają mi atakować. O, zabiłem jednego. Teraz drugi. Jest tutaj. I jest, wygrałem kolejną rundę. Okej, teraz mamy trzech. Oj, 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 teraz to już użyję slow fallingu, tak szczerze. Okej. Jest, wygrałem, wygrałem. Let's go. Dobra, teraz mamy czterech. Szczerze, jeżeli teraz wygram, to ten short jest chyba ustawiany. <laughs> O. Dobra, zbiłem im. Aj, zabili mnie. GG. Subskrybuj po więcej.